Lord of Gilwell. W 1919 roku skauci otrzymali w podarunku od pewnego ziemianina szkockiego posiadłość Gilwell Park pod Londynem. BP urządził tam ośrodek szkoleniowy dla skautmistrzów. Każdy absolwent pierwszego rocznika otrzymał od BP dwa drewienka, które wolno mu było nosić na szyi na skórzanym rzemyku. Drewienka były reliktem z jego pewnej przygód przeszłości. Pochodziły z wodowskiego łańcucha, który podarował mu książę dżungli Dinizulu po wzięciu do niewoli. Imitację tych drewienek zwanych Wood Badge otrzymuje do dziś każdy skaut, który ukończył kurs dla skautmistrzów uznawany na całym świecie. Wood Badge znaczy dosłownie drewniana odznaka. W roku 1920 spełniło się marzenie BP <clears throat> o wielkim światowym spotkaniu skautów. Około 8 tysięcy skautów z 34 krajów, także z wrogich sobie niegdyś narodów uczestniczących w wojnie światowej przybyło na pierwsze Jamboree w Olympia Hall w Londynie. Obwołano tam Baden-Powella naczelnym skautem świata. Ruch skautek pod kierownictwem Olivii Baden-Powell nabrał tymczasem niesłychanego rozmachu. Powstały środki szkoleniowe dla przewodniczek drużyn Foxley's i Meadowhall, podobnie jak do ośrodka w Gilwell Park. Z wielu krajów nachodziły zaproszenia od nowo założonych związków skautów i skautek. BP i jego żona byli odtąd częściej podróży niż w domu. Podróżowali przez wiele lat po całej kuli ziemskiej, wszędzie entuzjastycznie witani przez skautów i skautki. BP odwdzięczał się za te zaproszenia rysunkami, które dziś mają dużą wartość kolekcjonerską. W 1924 roku zorganizował drugie Jamboree, tym razem Ermelunden pod Kopenhagą. Uczestniczyło w nim 12 tysięcy skautów z 36 krajów. 50 tysięcy skautów z 69 krajów przybyło w roku 1929 roku na trzecie Jamboree do Birkenhead w Anglii. Z tej okazji król nadał BP tytuł Lord of Gilwell. Rok później Olivia Baden-Powell otrzymała tytuł Naczelnej Skautki Świata. W 1933 roku w Godolo pod Budapesztem odbyło się czwarte Jamboree. BP wydawał się krzepki, przedsiębiorczy u boku swej 44-letniej żony. Wcale nie było po nim widać, że ma już 76 lat.
4 lata później, w 1937 roku, w czasie piątego Jamboree w Vogelandschap w Holandii, BP przeczuwał, jak wyjaśnił w prywatnej rozmowie, że znowu nadciąga wojna. I przeczuwał coś jeszcze. Pora już, wołał przez głośnik do uczestników międzynarodowego spotkania skautów, żebym wam powiedział goodbye. Wiecie, że wielu z nas nie spotka się więcej na tym świecie. Mam 81 rok życia i mój koniec jest bliski. Jednakże dla większości z was życie dopiero się zaczyna. Wybuch wojny w 1939 roku przeżył BP w swojej drugiej ojczyźnie, Afryce, gdzie na skraju miejscowości Nyeri w Kenii zbudował sobie dom. Odwiedzali go tam myśliwi, tubylcy, oficerowie wojsk kolonialnych, przyjaciele, krewni, a przede wszystkim skauci i skautki. Im właśnie, chłopcom i dziewczętom, wpajał, że ich zadanie jest zatroszczyć się o pojednanie narodów zaraz po zakończeniu wojny i tak szybko, jak to będzie możliwe, zorganizować szóste Jamboree. Szóste Jamboree, wielkie międzynarodowe spotkanie skautów, wielkie pojednanie młodych, jakże często o nim mówił w ostatnich latach życia. Do skautów z całego świata napisał listy, w których zaklinał: wojna zabije niejednego z naszych przyjaciół, ale nie może zabić ducha skautowego. Wy, którzy przeżyjecie wojnę, musicie starać się we wszystkich sił, aby stał się silniejszy niż kiedykolwiek.